Żniwa się kończą, ale nie kończy się wesoły czas, czas radosny, czas świętowania. Pola są czyste, zboża w spichlerzu, słoma w stodole, więc czas na dożynki, czas na ten wspaniały moment, kiedy w końcu można się cieszyć tą całoroczną pracą. No bo jak to się dawniej mawiało, kiedy rolnik ma się weselić, kiedy podziękować za te dobre plany Bogu, kiedy podziękować ludziom, którzy tak ciężko pracowali. No wtedy, kiedy wszystko jest już zebrane, zabezpieczone. Już od szesnastego wieku, proszę Państwa, od szesnastego wieku chłopi na wsiach, ścinając tę ostatnią kiść zboża, żegnali pole znakiem krzyża, wracali do domu z wianuszkiem z tych ostatnich kłosów, czyli z tą taką jakby przepióreczką, Ehm, oznajmiając tym samym, że żniwa się zakończyły. A skoro żniwa się zakończyły, to dożynki. E, za chwilę nasi żniwiarze z zespołu Polne Maki, nasi wspaniali członkowie zespołu e, Klekociaki z Bociek i Żurawiacy z Bogów, wszyscy oni utworzą wspaniały orszak dożynkowy. Widzą Państwo na stole piękny wieniec, wieniec uwity na kształt korony, który ma właśnie symbolizować ten cały obfity plon. Przed wieńcem będzie szła e, ta, która e, tak dzielnie pracowała nie tylko całe żniwa, ale i dzisiaj dzielnie pracowała z chlebem, z tym chlebem ofiarnym, który symbolizuje właśnie e, obfity.
Ja to chcę tej kody.
Nie nagrałam.
Dać piwka?
Co? Nie, nie.
Swojskiego!
Czy mi się wydaje, że
Swojskiego!
Nie, już piłam, dzięki. Ja to teraz No, my już.
Mej dziewczynie, hej!